Let's go.
Fortnite, ale pierwsza skrzynka challenge. Siema, aigary.
Cześć, siemanko, ja jestem aigary, oczywiście, witam, witam.
No i co, no plan jest bardzo prosty. Moi drodzy, a przed planem przypominam wam, abyście w komentarzu pisali swoje niki w Fortnite, ponieważ co odcinek wybieram jedną osobę i zapraszam ją do znajomych. Tym razem jest to Polaczek Rodaczek, dziękujemy za komentarz i właśnie leci do ciebie zaproszenie, a was zapraszam na rozgrywkę. Zbieramy pierwszą skrzyneczkę i żadnej więcej i to co mamy, to tym musimy dojść jak najdalej, no najlepiej oczywiście wygrać. Mam taki plan, że jednak to będzie winek dla nas. No ale zobaczymy, no jak mi wypadnie na przykład jakaś, nie wiem, w ogóle jakby broń nie wypadła, taka szansa chyba też jest, nie? To by było dosyć słabo.
Chyba jak się zbuguje skrzynka, to więc taka jest.
Okej. Będę rzucał granatami.
Kurde, chyba
Ale właśnie, jak fajnie jakby granaty były ogólnie, jakby wypadły nam granaty.
jakby nejdy były. Bo jak coś zdobędziemy, na przykład jak nam nejdy wylecą, to możemy potem te nejdy podnieść, bo to był jakby itemek, który wyleciał z pierwszej skrzynki.
Tak.
Czyli jak znajdziemy... Ja mam fioletową skrzynkę, ale jazda, dobra. Fioletowa skrzynka jest.
Co? To trzymam kciuki za ciebie.
Dobra. Wiedziałem, gdzie polecieć. By nie był tylko fioletowy pistolet. Uwaga, jaka ładna skrzyneczka.
Uwaga.
Let's go. O, SMG. O kurczę, ile potek mam.
A u mnie? O, teraz ja mam M-kę, mój drogi, i mam też
O, ammo mogę podnieść. Dobra.
bandaże. Mam bandaże i M-kę, więc no nie jest najgorzej.
Nice.
Nie, ja wolę na pewno M-kę niż shotguna, bo tylko shotgun jest całkiem słabą opcją, jeżeli chodzi o na pewno początek rozgrywki, nie?
Jasne. A to już wiemy. Z doświadczenia. No, ale ja mam w ogóle nasze i mam potki.
<laughs>
Możemy podnosić również ammo z ammo boxów i do tego oczywiście to, co nam wyleciało, możemy podnosić, jak znajdziemy na ziemi. Czyli ja mam potki, podniosę, dam ci potki i dam ci splasze, tak żebyśmy mieli full kewa.
Dobrze.
Czekaj, lecę do ciebie.
Dobra.
Jak widzisz jakieś splasze albo potki, ammo do SMG, to mi zawsze zaznaczaj, a ja ci będę zaznaczać bandaże i...
Ej, ale w sumie SMG jest całkiem spoką opcją, jeżeli ja mam MK.
Tak.
Wydaje mi się, że to jest good deal.
A to lepsze od pompy w tym momencie, mi się wydaje.
Dobra.
Chodź do mnie, bo splaszę mam, to ci rzucę.
Okej.
Uwaga. Jest kewik. O, 90 kewa, nice, chyba nie zginiemy. Trzeba uważać teraz na rekiny. O, może tutaj do wiru polecimy, bo jest wir, to nas wybije na pewno wyżej.
Dobra, okej.
O, to tutaj się czai. O, matsu musimy zbierać, matsu musimy zbierać. To może przed wirem.
No tutaj właśnie mało maców jest w tej miejscówce niestety, nie?
A, ale tu są drzewka, więc może tutaj skoczymy sobie drzewka, zanim wskoczymy do wiru.
Czy w ogóle trzeba zrobić też challenge'a jakiegoś następnym razem tylko itemy z rekina. To by było ładne.
O kurczę, ale jak zabić rekina bez itemów?
Właśnie, tu trzeba było chyba oszukiwać. Rekinek jest dość mocny.
Dasz radę, nie? <laughs>
Ze zbieraka będziemy go nawalać. Przemian.
Potem będą ludzie w komentarzach pisali, ja tam rekina rozwaliłem na solo.
Shota.
Na shota.
Dobra. Jest trochę maców. Coś czuję, że to będzie ładna gierka. No nie wiem, czy wina da się zrobić z jedną bronią, ale
Da się zrobić winek z jedną bronią, tylko że to nie będzie pewnie zbyt spektakularny winek.
będzie łatwo. By boty były. <laughs> Chyba botów nam już nie dobiera.
Fajne też można zrobić na przykład odcinek tylko szare bronie i itemki z naszych wrogów.
To jest dobre, no. Ta, bo to będzie łatwiejsze do nagrania. No i z ludzi można fajne itemy polutować.
No. O, widzę lamę, ale nie możemy teraz lamy podnosić. No niestety.
Nie, no to podejdźmy, chociaż się przywitać z lamą.
Mówisz?
Podejść się przywitać. Znaczy możemy, o, możemy ją rozwalić, ale możemy podnieść tylko te itemy, które mieliśmy wcześniej.
Okej, i matsy, rozumiem.
Co możemy, jasne. O, zobaczymy, co w tej lamie będzie.
No to lecimy. Pani Lamo. Ile jest? Tylko 5 na rundkę, nie? Lam.
5, 4, coś takiego. 3.
Wow, wbiłem 18 poziom, bo podniosłem lamę.
Nice. Uwaga, launchpada niestety nie możemy. Macy, dobra, ja sobie podniosłem macy.
Oj, wabik podniosłem, już go wyrzucam, żeby nie było.
Jakie wyzwanie. Ukończyłem. Dobra, ty masz bandaże, czyli apteczki nie możesz.
Masz w ogóle ten. Ammo.
O, dzięki, dzięki.
No to kolejne.
Rozwalam.
Tyle skrzyń omijam, że po prostu aż mi tak źle na serduszko, nie?
Aż boli.
Aż boli.
Boli, na sercu boli, no. Rozumiem ten ból. Ten ból. Dobra.
Okej, mamy totalnie słabą miejscówkę moim zdaniem.
Banan.
Na te władze nie ma sensu iść, bo za mało czasu na to. Właśnie, czemu ja tego nie podnoszę?
Możesz to podnieść, nie? Jasne. Na władzach to byli ludzie w ogóle. Widać, że budowali się, czyli grapplera mają pewnie.
Tak, budowali na 100%, nie? Ale wydaje mi się, że tam już impreza jest over party, no.
Na pewno. Jest koło mnie, jest koło mnie, typek. Nie wiem, skąd się wziął. Oj, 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 oj.
Dwóch jest!
Oh no. Uwaga. O nie! Halo panowie, dwóch jest, dwóch, jeden załatwiony, dawaj kosper, kosper. Nice, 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 nice. On pada, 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 dawaj go, dawaj, dawaj. On maloła.
Podaj się może do krzaka czy coś. Na górze, na górze.
O! Jakie to było...
Ładnie, ładnie, dobrze, dobrze, elegancko. Lecz, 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 zanim padnę. Nice, elegancko. Po likwidacji już mamy, emocje sięgnęły zenitu.
O!
Daliśmy radę.
Jakie to było straszne, jak ja nienawidzę z M-ki walić na blisko, bo jestem tak wtedy totalnie jakby... No dobrze.
Dobra. Co z nich spadło? A ognisko możemy użyć, czy nie?
No możemy, to nie jest skrzynia żadna.
Jasne, dobra, ładnie. Tylko nie stawaj na nie, bo teraz można się zapalić.
No właśnie słyszałem, właśnie słyszałem. Ale ta skrzynia mnie kusi, stary, ja naprawdę nie mogę.
Nieźle zapalić. Mnie też.
<laughs>
Mnie też, dobra.
Dobra, jaki plan mamy?
Plany, strefa. Najbliższe plany to strefa, tylko ja się muszę jeszcze... O, ja muszę dorzucić tutaj drewna. Dobra, elegancko. Full HP jest. To przeszukajmy jeszcze tutaj domek, a nie, już nie ma domku Mikołaja.
Już nie ma domku, już nie ma domku.
Ojeju.
Okej.
Szukajmy, bo może w tych małych domkach będą jakieś kewy. Ja mogę podnieść kewa i ci wyrzucić oczywiście. O, apteczkę, kurczę, apteczki nie możemy.
No też właśnie ją widziałem kilka razy.
O, tyrolką możemy. Bo nie, poprzednimy po prostu. Można też tam można ten most też potem wejść.
Czekaj, polecę tutaj.
Może coś zostawili.
Okej. Ale to już górą, nie? To już górą. Moim zdaniem.
A, tak, tak, tak. W krzaku coś leży. O, rekiny, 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 rekiny.
Dobrze, tutaj nic nie było. Trochę maców może więcej by się przydało zebrać.
Całkiem ładnie, jeżeli chodzi o macy. Ale tutaj tak się zdziwiłem, bo ta osoba na mnie tak biegła centralnie.
<laughs> A tak właśnie nagle patrzy jedna osoba, potem za nią druga.
Ona też się zdziwiłem.
Ja w ogóle nie trafiam, taki spanikowany, co się dzieje? <laughs> Atakuje.
Gdzieś z tyłu się na władzach strzelają, więc uważaj. W władzach widzę.
A widzę chyba nawet. Coś tam...
Tam są, tam są, tam są, tam są. Dobra, póki
Coś tam było.
co ich w ogóle... O właśnie, do pojazdu mogę wsiąść. Oto wejdę sobie do łódki i strzelę do nich.
<laughs> To też w sumie jest całkiem cwane, nie?
200 IQ, to jest 200 IQ. Leci, leci, leci do nich. Czy dostanie? Czy dostanie?
Jak w ogóle zakręca ty.
A...
Nie no, chyba słabo. Tylko pokazujesz, gdzie jesteśmy, nie?
Czekaj, ja widzę, że... Czekaj, bo widzę... <gasps> Spadłem. Spadłem. Ale widzę typka i po prostu chciałem w niego bardzo strzelić.
O! Się wystraszyłem. Ale dobra, to jest dobry pomysł.
Ej, spróbujemy go cisnąć.
Gdzie on jest?
Tu jest, tu jest, tu jest. On też buduje.
To tam buduje się.
Widzę, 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 lecę.
Uważaj, nie za blisko, nie za blisko, nie za blisko, nie za blisko.
Skolapsujmy go.
Patrzymy, ta. Uważaj, uważaj. Za blisko do nich tam. O, dostał 35, dostał, dostał. Nice.
Oni jeszcze z kimś... O nie. A!
Rekin, rekin tam w
Oni jeszcze z kimś walczą, nie?
Dobrze, to dawaj, strzelamy tam do nich, ale zachowujemy dystans. Ale się wkurzą.
No, totalnie. A, rekin.
Rekin mnie chciał zjeść.
Okej.
Tak, bo to są jakieś spoczki chyba. A strzelają do mnie. Chodź. Kosper, nie ma co, dawaj tutaj do wiru, do wiru, do wiru. O, dostał znowu, ty, dostał znowu. Może ich tak lekko jeszcze. Ale tak wiesz, z daleka może spokojnie.
Jeszcze myślisz, że warto.
A ja cisnę z nich.
A tutaj, dobra, widzę ich.
Że akurat. Coś tam nie podlatuj bliżej, bo oni mają jednak na pewno więcej niż jedną broń.
Te rekiny mnie dobijają, jest ich tutaj za dużo.
Ale one nie mogą cię w ogóle ten trafić. W sensie mogą tylko szturchnąć budkę.
No, no, no.
Czy oni już nie poszli sobie? No.
Tak też mi się wydaje, bo jest za cicho za długo, nie?
To nie ma. Dobra, dawaj do tego wiru i do strefy. Tu jest wir. Tu siadamy i patrzymy.
Ła.
O, dostałem. Banan dostał.
Ale to nie podlecę, nie? Muszę
Podlecisz tu. No tam, musisz wyjść, musisz wyjść.
No niestety, niestety.
Na rekinę. Ja już na dół sobie polecę.
Ale akcja była dobra, akcja była dobra. Ja lecę na high ground jak coś.
Okej, to zaznacz, gdzie będziesz.
Tu.
Dobra. Lecę tam. Oj, mamy zrzut. Dobra, to przynajmniej patrzymy na ten rzut, bo pewnie tam ludzie przyjdą.
Tak, kogoś może podkusić akurat, nie?
Dobra, na HG będziemy czekać, na strefkę.
Tam coś się działo, ale tam chyba już nikogo nie ma. A może tam ktoś jest?
No, strzelają się na SW, na SW się strzelają, widzę. Pa, jak się budują.
O ty, jak ty spoceni, ty!
Ja.
Co tam się dzieje?
O.
My tylko z zielonymi jakimiś pierdółkami.
Dobra. Dobra, wędki nie tykam. Uwaga. Odczekajcie, gdzie jest, a rzut jest tu na dole. To może tak zejdźmy tutaj, do mnie może zejdź, bo tutaj się zabuduje, będziemy mniej widoczni.
Oj, sorry.
Jeszcze. Patrzymy przynajmniej, czy do zrzutu ktoś nie idzie.
Mhm.
Ja też zabuduję lekko.
Dobra, macy mam. Żeby nam przypadkiem ktoś z głowy nie wskoczył.
A bez kitu.
Koledzy z agencji idą. 11, nawet nie, 9 osób zostało do końca. 9 osób, kurczę.
To jest naprawdę bardzo dobra runda, nie?
Oh, close.
Moim zdaniem tutaj kozak odcinek. Jeżeli ktoś z was w ogóle do tego momentu dotarł, no to pamiętajcie, żeby zostawić suba Aigaremu, zostawić suba mi i po prostu napisać komentarz jakikolwiek. Napiszcie, co dzisiaj jedliście na kolację, obiad bądź śniadanie.
Dokładnie, dokładnie.
Zależy, o której oglądacie ten materiał.
<laughs>
A może w ogóle oglądacie jedząc, to tym bardziej. O, jest! Idzie typek, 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 typek idzie.
Pewnie tak. O kurczę, uważaj, uważaj. Strzelamy chyba do niego, teraz strzelamy. Uważaj, bo tam jest dwóch, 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 dwóch.
Tak, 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 widzę. Ej, strefa, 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 strefa.
Dobra. Dobra, na górę, na górę, ja ci buduję, chodź na górę, chodź na górę, żebyśmy mieli KG. Presją, dawaj, dawaj. Nie jest na górze wybudowane. Nice.
O, o.
Czekaj. Daliśmy radę. Próbuj z tej M-ki, bo oni tu będą biec. Tam biegnie typek zresztą.
O.
Buduj się, żeby do ciebie nie strzelili. Oni się zastanawiają pewnie, dlaczego do nich strzelamy.
Obity.
Takiego. Ta, dobra, nice. Ja tam...
To są dwie ekipy.
Ta, jeden pad, jeden pad. Możemy strzelać do tej aury. Dobra, 8, aż 8 damage'u dostał.
Wow.
Uwaga, teraz skaczę trochę, uważaj.
Niedobrze. Niedobrze.
8, kolejne 8, 8, 8, dwa razy ode mnie. No piękna, piękna broń.
Minus 30 ode mnie.
Jest ładnie, ładnie. Oni się tam dojeżdżają.
Tak, oni tam się dojeżdżają jakoś, co tam się w ogóle dzieje? A mamy praktycznie strefę, ziomek. My to wygramy.
O, oby, oby. Tam się dojechali.
I taka cisza przed burzą teraz, nie wiem w ogóle, czego się spodziewać.
O, biegnie, biegnie. Ktoś ma tutaj grapplera, uważaj, bo leci do nas. Leci chyba do nas z grapplerem, gościu.
Tak, leci, leci, leci do nas. Tutaj dwóch jest. Minus 20.
Gdzie, gdzie? Nie są. Tam na dole, dobra, na dole są, to uważaj. Dobra. Czekaj, tu patrzymy ciągle na tych naszych kumpli po boku.
O!
Czekaj, podniosę cię.
Tutaj jest. Podbija, podbija, podbija.
O!
Jest u mnie, jest u mnie, jest u mnie. I nie żyje. <laughs> Dawaj typa, dowal, ale ucieka.
Został, został. Jak poleciał. Kurde, no poleci, a ja muszę przeładować, no nie. Ziomek, gdzie jesteś?
Ziomek.
A!
Dobra, no nie.
Ale dobrze było! Dobrze było jak na jedną broń.
Dostał seryjkę. Miejsce czwarte, jak na jedną broń, to jest bardzo eleganckie miejsce, nie?
<laughs>
Nie przyznacie ludziska?
Ja to akceptuję. <laughs>
Bardzo ładnie. Dobra, to będzie zakończenie tego odcinka chyba.
Pewnie.
Dzięki bardzo, Kosper, za taki challenge, bo to Kosper wymyślił.
Dzięki, dzięki.
Bardzo dobrze się bawiłem. A dobrze poszło. O, no to co?
No jak... I w ogóle typy nas zabiły, dostały dwie bronie więcej, tak ach, damn.
No, <laughs> oni w ogóle się zastanawiają, to jest najlepsze, że oni się pewnie zastanawiają, dlaczego oni mieli jedną broń.
Bez sensu. O co chodzi? <laughs> No nic, dobra.
Ejo.
To co, dzięki za oglądanie, dzięki za wystąpienie u mnie w odcinku i do zobaczenia w kolejnym.
Dzięki.
Bye!